Rozdział pierwszy, w którym pan Phileas Fogg i jego nowy służący są z siebie wzajem bardzo zadowoleni. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku dom pod numerem siódmym przy Savile Row w Burlington Gardens w Londynie, dom, gdzie w tysiąc osiemset szesnastym roku zmarł Sheridan, zamieszkiwał Phileas Fogg Esquire. Dżentelmen ten, aczkolwiek zdawał się robić wszystko, żeby nie ściągnąć na siebie uwagi, uchodził za jednego z najznamienitszych i najbardziej osobliwych członków londyńskiego klubu Reforma. Tak tedy dawną siedzibę wielkiego mówcy, którym szczyciła się ongi cała Anglia, zajmował pan Fogg, osobistość w gruncie rzeczy zagadkowa. Tyle tylko wiedziano, że jest mężczyzną urodziwym i wytwornym, jak najgodniej reprezentującym wyborowe towarzystwo angielskie. Mówiono, że przypomina Byrona, rzecz prosta z twarzy, bo zgrabnym jego nogom ubliżałoby porównanie z kulawą nogą poety. A więc wyobraźcie sobie Byrona, ale takiego, który nosi wąsy i faworyty, odznacza się imponującą równowagą ducha i może być wielki bez uszczerbku dla swej młodości.